Dzień dobry, witam ponownie. KryptoTrading, najwyższy czas zaczynać. Zaczynamy od Bitcoina. No Bitcoin spada. Pytanie, czy wybije nowy dołek? Nie wydaje mi się. Pamiętajmy, że faza akumulacji czy reakumulacji bardzo często ma do siebie to, czy często wygląda właśnie w ten sposób, że jest testowana kolejnego, czy też w następne dni. W tym momencie tego testu jeszcze nie było, więc ja bym nie panikował, przynajmniej u mnie na portfelach, no staram się zachowywać to jak najbardziej tak logicznie podchodząc do sprawy. To są dla mnie poziomy, które muszą być wybronione. 38 tysięcy. Jeżeli nie będą wybronione, no to wtedy zmieniamy scenariusz. Jeżeli nawet nie będzie testu, to jest jak najbardziej ok w kontekście tego, co się tutaj dzieje. Pamiętajmy, że tak naprawdę to, co się tutaj wydarzyło, czyli ten spadek przez ostatnich kilka godzin, to jest tak naprawdę możliwy, nie mówię, że tak będzie, natomiast to jest taki możliwy scenariusz układu harmonicznego, tak, czy układu Gartleya, czy FTP, troszeczkę wyżej ten punkt D z targetem, tak jak mówiłem wczoraj, 44-45 na początek. No i uważam, że ta fala CD wzrostowa jest przed nami, tak. No tutaj punkt B bardzo ładnie, no reakcja była książkowa, tak, na 61,8 Fibo. Było to pokazywane w dniu wczorajszym, to jest wewnętrzne mierzenie, zobaczcie, fali od X do A, 61, delikatnie nadbite, tam jeden górny cień, drugi górny cień poszedł, no i fala BC w tym momencie się zrealizowała. Ja targetuję, tak jak mówię, to wyżej 44-45 tysięcy. No wygląda to dobrze, także Bitcoin w tym momencie według mnie wypełnia ten scenariusz. Jeżeli chodzi o BNB, piszcie proszę coiny, analizy na życzenie, bo tutaj no, dosyć się dużo wydarzyło, a chcę to wszystko dokładnie przeanalizować. Wygląda to, powiem Wam, dosyć dobrze, bo został wybroniony, czyli jakby ta strefa, która nie została tak naprawdę jeszcze zaatakowana na Bitcoinie, na altcoinach i na innych mniejszych tokenach, ona została wybroniona, także z technicznego punktu widzenia to jest bardzo ważna informacja, że tutaj te poziomy 372, 75 zaatakowane zostały, mamy strefę popytową, strefa jest aktualna, tak jak mówię, i została wybroniona, prawda, czyli nie było takiego mocnego przebicia i jakby negacji scenariuszu, więc uważam, że jest on dalej aktualny w kontekście wzrostów. Jeżeli chodzi o Ripple'a, No, sprawdzimy w relacji do dolara. Sytuacja ta sama, zobaczcie, mieliśmy rozpisany scenariusz, przetestowany, tutaj były te dolne cienie, to omawiałem, to było kilka dni temu, potem kolejne testy, no i w tym momencie nawet nie było tego testu 0,71, prawda, więc tam jeżeli nie będzie tego testu, to tak jak mówię, ten ruch spadkowy, który jest, ja traktuję jako jedynie korekta spadkowa w dalszym trendzie, czy przed kolejnym impulsem wzrostowym. Nawet mogę to symbolicznie zaznaczyć, że to jest prawdopodobnie jedynie ruch korekcyjny. Tutaj oczywiście można sobie dołożyć wewnętrzne mierzenie, nawet trzeba, tak, nie zaszkodzi. No walczymy w tym momencie z 61,8 z utrzymaniem tak naprawdę 0,7343. Czy bonusy Prime XBT były rozdane? Tak, były rozdane. Właśnie to było moje kolejne pytanie na dzisiaj. Czy skorzystaliście? Czy wszystko Wam działa? Czy otrzymaliście bonus przede wszystkim? Bo ja wysyłałem, słuchajcie, ponad 50 bonusów wysłanych. Bonusy działają, bo ja sam z tego też korzystałem, inaczej bym tego Wam nie pokazywał. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że udało mi się do nich napisać i prawdopodobnie będę miał kolejne bonusy. Także jak chcecie tutaj dołączyć i ten bonus odebrać i tradować, bo to jest bardzo szeroka oferta i krypto, i forex, i indeksy, waluty, wszystko. I warunki handlowe dla traderów, no w miarę dobra dźwignia też jest wysoka, naprawdę są niezłe, to zgłoście się do mnie, dobrze? Ja te bonusy myślę, że będę miał pod koniec tego tygodnia, na pewno już po weekendzie, także będę Wam wszystko wysyłał na bieżąco. Działają, tak? Ok. Widzę, że większość otrzymała, nie wszyscy. No i jeżeli ktoś nie otrzymał, zgłoście się do mnie, dobrze? Po bonus i wyślę Wam oczywiście informacje na ten temat. Dobra, lecimy dalej. ADA do dolara. Ok, sytuacja ta sama. Punkt D bardzo ładnie wybroniony, 0,7830, 0,7850. Nie było jeszcze tego testu, na który tak naprawdę ja czekam. To może być jeden z pomysłów na zagranie, jeżeli chodzi o ten test tego rejonu, 0,78 dokładnie. A podwójne dno, właśnie retest Fibonacciego, czyli to, co będzie dzisiaj motywem przewodnim dzisiejszego spotkania, tak? Czyli test Fibonacciego o godzinie 16 na Akademii Tradingu. Dobra, przechodzimy dalej. <laughs> Tak, weszła promocja zwrotu. Tam jest kilka tych bonusów. Pamiętajcie, że na hasło FIBOTEAM pisane z dużych jest też 7% bonusu z waszej wpłaty, więc to też jest taki dodatek. Jak nie z tej strony, to z tej strony, nie? Atom. Atom w relacji do dolara. Już sprawdzamy, co takiego tutaj mamy. No, Atom zaczął troszeczkę nam, właśnie zastanawiam się, czy na Atomie nie będzie jeszcze jednej zrzutki. Już Wam pokażę, musiałem tak zmniejszyć wykres, dlatego że pojawia się jeden z pomysłów, taka projekcja z FS100, A, B, B, C i C, D, z punktem D dokładnie tutaj 23,86 i możliwym układem harmonicznym takim dosyć szerokim, prawda? Czyli tutaj też póki co jakby nie spodziewam się Znaczy przecena może być, fala CD może być, natomiast nie spodziewam się jakiejś dużej paniki, tak? Biorąc pod uwagę, że punkt D po prostu wypada tutaj 23,86. Dobra, przechodzimy dalej. Binance już był, Bitcoin był, Ethereum, EOS, ETH do dolara, no tutaj też nic takiego się nie dzieje, 50 to są mierzenia z wczoraj. Co ciekawe, odwrócona głowa z ramionami tutaj jest, prawda? Zwróćcie uwagę na te dołeczki, to wsparcie, jakby nie było technicznie, poziomy są bardzo precyzyjne, począwszy od 27, 28 dzień lutego, potem ten dolny cień 4 marca, czyli potencjalne lewe ramię, głowa na dole i prawe ramię właśnie, co ważne, jeszcze raz mówię, nie wybite, tak? Zobaczcie, ile było testów, ile było tych świeczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 kolejnych godzin, rynek tak jakby testował i nikt się nie wychylił, żeby wybić. To jest ważna informacja, że taki poziom technicznie będzie do utrzymania prawdopodobnie. 2, 5, 8, 4 to są te poziomy. Przechodzimy dalej. Co jeszcze Was interesuje? Zawsze był... Zaraz, co jeszcze było zawsze analizowane? Luna chyba. A właśnie tego szukałem. Tak, no Luna akurat pięknie zrealizowała te zakładane targety. 127, 161 jest docelowy, także jeszcze tego targetu nie zaksięgowaliśmy. 110 to był poziom, który był wyznaczony w dniu wczorajszym. Oczywiście dalej obowiązuje, więc tym najbliższym oporem jest 110 z zewnętrznego mierzenia od punktu A do punktu D, czyli taka, no, można powiedzieć, jasna informacja mówiąca o tym, że jeżeli układ harmoniczny w ten sposób się realizuje, no to takim docelowym, maksymalnym targetem jest jego zewnętrzny pomiar właśnie wynikający z tego szerokiego zewnętrznego mierzenia dużego phi, tak? I to jest ten poziom w tym momencie na Lunie najważniejszy, 110,13, no a tworzy się potencjalny układ na korekcie prostej, więc też warto mieć to z tyłu głowy, bo można będzie na tym, tak mi się wydaje, skorzystać, czyli jakiś tam układ AB, BC i CD i zakończenia można by szukać w okolicach 87, 88, typowy zygzaczek, typowa korekta przed kolejnym impulsem wzrostowym. Także proszę o tym pamiętać. Euro PLN. Nie robiłem euro, robiłem dolara, tak? Aha, może faktycznie euro nie było. Zobaczymy, czy tutaj nie, raczej do PLN-a nie będzie chyba. Raczej nie będzie. No dobra, to zrobimy na szybko na TradingView. Na szybko na TradingView. Zaraz euro PLN. Interwał H1. Tak, no dzisiaj się delikatnie dźwigamy, natomiast nie uważam, żebyśmy tak od razu zasuwali na północ. Myślę, że do końca tygodnia to raczej będzie taka konsolka właśnie z reakcją na poziomy FIBO wewnętrzne, to mam na myśli. 4,86 to jest jeden z takich moich pomysłów na zagranie, 86,70 dokładnie, czyli 61 POFA. A tutaj mamy też, jak dobrze widać, ZZB, a więc technicznie dosyć fajny opór, o, mniej więcej coś takiego.
Można by się doszukiwać tutaj głowy z ramionami, ale ona jest bardzo taka ukryta, prawda? No, potencjalny, mówię, potencjalne lewe ramię, głowa na szczycie, no i prawe ramię na poziomie FIBA, aczkolwiek ten RG jest taki troszeczkę naciągany, natomiast samo 61,8 w połączeniu z ZZB technicznym oporem jest 4,8670, no i wydaje mi się, że ten poziom powinien wytrzymać. Dobra, przechodzimy dalej, co jeszcze potrzebujemy? Luna była, Atom był, DOT, zobaczmy, czy mamy tutaj DOT do dolara. Oczywiście, że jest, nawet kiedyś tam handlowałem na nim, teraz raczej już coś mi tam nie pasowało i już muszę sobie przypomnieć tylko, co mi tu nie pasowało. Aha, chyba konsolidacja, natomiast teraz widzę, że jakiś tam układ harmoniczny, no bo się dorysowało troszeczkę wykresu, więc można to sensownie pomierzyć. Możliwa fala spadkowa CD. No i powiem Wam, że jest jakiś pomysł, punkt zaczepienia, no to jest najważniejsze, czyli mierzymy od X do A. Głębokie mierzenia wewnętrzne, pamiętajmy, są miejscem zatrzymania czy też wypełnienia takich scenariuszy, takich setupów. No i są to poziomy 14,60, 14,70, ok? Więc proszę o tym pamiętać, że tutaj na docie wypełnia się prawdopodobnie układ harmoniczny. Więc no, pewnego rodzaju okazja na naszych oczach się rysuje. No i co? Tyle chyba na dzisiaj. Pamiętajcie, że te kody będę miał, więc od razu mówię, wysyłka nie będzie dzisiaj, bo jeszcze ich nie mam, jestem na etapie, wiecie, negocjacji, załatwiania. Natomiast po weekendzie pewnie już będę miał, więc na maila każdemu wyślę. Zgłoście się do mnie, napiszcie na maila najlepiej. Powiedzcie, że byliście na live'ie Łukasza o 12:15 na krypto, no i chcecie otrzymać kod na platformę Prime XBT. No, oferta jest naprawdę bardzo szeroka, bo tak jak mówię, jest bardzo dużo coinów, altcoinów, o dobrych spreadach, to jest bardzo ważne, jest dosyć duża dźwignia, można sobie fajnie pohandlować. No co też będę pokazywał, mają opcję copy tradingu, co też mnie interesuje, mają opcję stakingu, jeżeli ktoś tam kojarzy te tematy staking, farming, to są fajne dodatki. Uważam, że warto być na bieżąco. Oni w tym jednym ekosystemie są takim fintechem, można powiedzieć, łączą gdzieś ten świat walutowy, tradycyjny i krypto. No mają różne formy, nie? Z których uważam, że warto no, przetestować na pewno, tak? Ja będę to pokazywał na żywo, więc sami sobie ocenicie, co działa, co nie działa i czy dana forma jest dla Was ciekawą alternatywą. Dobra, tyle na dzisiaj. Słyszymy się o godzinie 16. W czwartki pamiętajcie o 16 Akademia, a w piątek od 14, czyli jutro FIBO TV rozgrywamy sesję amerykańską. Miłego dnia Wam życzę, powodzenia, no i co, do usłyszenia na kolejnym live.